Benedicite. Zaczynamy dzisiaj komentarz do kolejnej serii apoftegmatów, których bohaterem w kolekcji alfabetycznej, w Księdze Starców, jest Abba Pojmen. Jest to kolekcja najbardziej rozbudowana, kolekcja Abba Pojmena, dlatego że w apoftegmatach, które liczą niemalże tysiąc, tysiąc jednostek, aż dwieście poświęconych jest Abba Pojmenowi, jest mu przypisywanych. W sumie, gdybyśmy patrzyli na inne kolekcje tych apoftegmatów, jest niemal trzysta, więc jest to jakby bardzo duży zbiór. Jednak pomimo tego, że posiadamy tak olbrzymi materiał o tym człowieku, o nim samym jesteśmy w stanie powiedzieć bardzo niewiele. Trudno powiedzieć nawet, czy chodzi ciągle o tę samą osobę, czy jest to mądrość zebrana z różnych źródeł, a ostatecznie przypisana jakiemuś jednemu symbolicznemu tylko człowiekowi. Jego imię jest znaczące. Pojmen po grecku oznacza po prostu pasterza. A dlaczego pasterza? To to za chwilę dowiemy się, czytając pierwszy apoftegmat. Abba Pojmen, kiedy był jeszcze młody, poszedł raz do pewnego starca, aby się go poradzić w sprawie trzech myśli. I kiedy przyszedł do starca, jednej z tych trzech zapomniał. Wrócił do swojej celi, a kiedy wyciągał rękę, żeby przekręcić klucz, przypomniał sobie sprawę, o której był zapomniał. I zostawił klucz i wrócił do starca. Powiedział mu starzec: szybko przyszedłeś, bracie. A on mu odpowiedział: kiedy wyciągałem rękę do klucza, przypomniałem sobie sprawę, o którą mi chodziło, więc nie otworzyłem już drzwi i dlatego tu wróciłem. A droga była bardzo daleka. Powiedział starzec: pasterzu aniołów, twoje imię rozejdzie się po całej ziemi egipskiej. Podobnie jak w przypadku świętego Antoniego, który, którego apoftegmaty kolekcję systematyczną, kolekcję alfabetyczną, czyli kolekcję ojców otwierają. Jest to apoftegmat programowy, pierwszy apoftegmat Antoniego. Podobnie i w tym wypadku ten otwierający kolekcję Abba Pojmena ma charakter symboliczny, wyjaśniający nie tylko sens jego imienia, ale również to, o co w tym zbiorze tak naprawdę będzie chodzić. Przepatrzmy jeszcze raz sobie treść, abyśmy lepiej w nią wniknęli, abyśmy ją lepiej zrozumieli. Więc akcja dzieje się wtedy, kiedy sam Pojmen jest jeszcze młody i udaje się do starca. Czyli mamy pewnego rodzaju kontrast, przy czym musimy pamiętać o tym, że słowo starzec w języku literatury monastycznej, geron, bardzo często jest synonimem mnicha, doświadczonego mnicha, mistrza życia duchowego.
I Pojmena niepokoją jakieś trzy, jakieś trzy myśli. My nie wiemy dokładnie, o co chodzi, zresztą nie jest to najbardziej istotne. Słowo myśl, logismos, czy myśli, logismoi, odsyła nas oczywiście do doktryny Ewagriusza, czyli są to jakieś pokusy, jakieś namiętności, które tego młodego mnicha niepokoją i z którymi nie potrafi sobie poradzić. Dlatego udaje się z tymi myślami do doświadczonego mnicha, aby ten udzielił mu rady. No ale po drodze, droga jest daleka, jak potem dowiadujemy się, jednej z tych trzech myśli zapomina. Wydaje dać, wydawać nam się to może trochę dziwne, zabawne, że coś, z czym nie mógł sobie poradzić, nagle o tym zapomniał, ale myślę, że sami znamy to również dobrze z naszych spowiedzi, że czasami zapominamy czegoś wyznać, a być może tutaj jest pokazana czwarta myśl niewyjawiona, czyli jakieś takie niedbalstwo i takie roztrzepanie. Pojmen wraca do siebie do celi i wyciąga dłoń, aby otworzyć drzwi swojego eremu, aby do niego wejść. Nawiasem mówiąc, przy okazji dowiadujemy się, że mnisze eremy były zamykane na klucz, co istotnie potwierdzają również wykopaliska archeologiczne, że takie mnisze budowle posiadały takie zamki, że mogli je zabezpieczyć w ten sposób od nieproszonych gości. Więc wyciąga ten, tę, tę rękę, żeby te drzwi otworzyć i wtedy nagle mu się ta myśl przypomina. Więc nie otwiera tych drzwi, tylko natychmiast wraca do starca, żeby wyznać mu tą, tę trzecią myśl, poradzić się go w tej trzeciej sprawie. Tutaj bardzo ważny jest ten gest, tak szczegółowo zrelacjonowany przez redaktora <clears throat> tego apoftegmatu, czyli wyciągnął rękę i wtedy sobie przypomniał. I nie przekręcił klucza, nie wszedł do środka, nie napił się wody, nic innego nie zrobił, tylko od razu wrócił do tego mnicha, żeby uzyskać słowo, które może doprowadzić go do zbawienia. Ten gest wyciągania ręki do klucza i cofnięcia jej i potem powrotu do starca można odczytywać w dwóch innych kontekstach fragmentów literackich. Na samym początku może chodzić o aluzję do postaci świętego Piotra, <clears throat> który usłyszał: Tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. I Pojmen, przypomniawszy sobie tę myśl, stojąc przed swoją celą, staje tak naprawdę na rozdrożu. Czy będzie chciał mieć klucz tylko do tych ziemskich spraw, które w tym wypadku symbolizują jego cela, miejsce jego walki, będzie chciał tam zostać, czy wręcz przeciwnie, ten klucz ziemski zostawi, a powróci do miejsca, gdzie otrzyma klucz do nieba, radę starego mnicha doświadczonego, która pozwoli mu pokonać złego ducha i wejść tam, gdzie rzeczywiście święty Piotr przebywa. I Pojmen całkiem rozsądnie zostawia to, co ziemskie, co go przywiązuje do tej ziemi, ten klucz ziemski, którego już jest w posiadaniu, i idzie posiąść ten klucz, który da mu wejście do Królestwa Niebios. Albo można odczytywać ten fragment w kontekście innego apoftegmatu, apoftegmatu poświęconego młodemu Abba Markowi, który z zawodu był przepisywaczem.
I kiedy jeden z mistrzów jego, jego ojciec duchowy go zawołał, a Marek akurat przepisywał jakiś rękopis, kiedy ten na niego krzyknął, żeby wyszedł z celi, Marek akurat pisał literę omega, czyli długie O. I usłyszawszy głos starca, Marek przerwał pisanie litery w połowie i wyskoczył przed celę, żeby zapytać, czego starzec od niego oczekuje. Więc też tak właśnie jak Pojmen wyciąga klucz i przypomina, rękę do klucza, przypomina sobie, że o co chodziło, dlaczego poszedłem tego starca i wraca. Tak ten pisze w połowie, ale nie kończy i idzie posłuchać, co ten starzec ma mu do powiedzenia. Więc to może wskazywać na jakieś posłuszeństwo, gorliwość, na to, że i Marek, i Pojmen mają dobrze ułożoną hierarchię wartości, mimo że są uczniami. Wiedzą, co jest bardziej, a co jest mniej istotne i idą za tym, co dla życia jest najważniejsze. I końcówka tego apoftegmatu, zdumienie starca, który mówi, że szybko wrócił, ten mu wyjaśnia dlaczego i wtedy pada wyjaśnienie, taka etymologia, można powiedzieć, słowa tego mnicha. Pasterzu aniołów. Pamiętamy, że słowo Pojmen, imię tego naszego bohatera, znaczy właśnie to, znaczy właśnie to, pasterz. Rękopisy różnią się, dlatego że część rękopisów mówi pasterzu aniołów, angelon, a niektóre rękopisy mówią o pasterzu agelon, czyli trzód. Czyli może oznaczać to, że albo chodzi o pasterza trzód w sensie no mnichów, tak zwyczajnie, a może chodzić o pasterza aniołów, ponieważ mnisi prowadzą anielskie życie. I ze względu na tę jego gorliwość starzec przepowiada mu wielką sławę i wielkie doświadczenie duchowe. Właśnie na to, z tego względu, że potrafi wybrać to, co najbardziej istotne. I myśląc o tej tajemniczej historii, o tym tajemniczym Abba Pojmenie, o tej jego bardzo głębokiej mądrości widzimy, i tego warto się od niego uczyć, że doświadczenie duchowe, pewna dojrzałość nie polega na tym, że człowiek nie ma problemów, że człowieka nie dręczą myśli, że człowiek nie jest nawet czasami zapominalski, może nawet troszeczkę niedbały, ale wielkość polega na tym, że mamy właściwie ułożony system wartości. Pomimo różnych udręk, walk, które mamy, które prowadzimy, pomimo różnych słabości, naszych upadków, wiemy, co jest najbardziej istotne i niezmordowanie do tego powracamy, tak jak Abba Pojmen. Jeśli zatem toczymy walki, jeśli zatem czasami nie wiemy za bardzo, w którym kierunku się obrócić, powracajmy ciągle do naszego sumienia, kształtujmy je w świetle Ewangelii, żebyśmy podejmowali te decyzje, które ostatecznie przyniosą nam korzyść na wieczność, tak jak mówi reguła świętego Benedykta. Problem nie polega na tym, że mamy problemy, ale problem polega zawsze na tym, że tym problemom się poddajemy. Naśladujmy wytrwałość Pojmena, abyśmy posiedli klucz do Królestwa Nieba, a nie tylko do naszej celi, naszego życia i mogli wejść razem z Pojmenem do Bożej chwały.